Lepiej.
Ona też może zostać twoją młodą dzisiaj.
Następno. No Bartek, no a ta?
No i co, Bartek?
No nie wiem, no to bierzmy chyba. To tyle, idziemy.
Ja wam tak zaśpiewam, taka sprawa mała. Taka sprawa mała. Zróbmy trochę zmianę, mi się spodobało. Zróbmy trochę zmianę, mi się spodobało. Tu teraz.
Popatrz się, ona już gotowa. O!
O, proszę bardzo.
Ona już gotowa. Popatrz. Zastanów się ze sobą.
Wszystko gotowe.
Ja tak ci zaśpiewam, będzie ciężko, bracie. Będzie ciężko, bracie. Powiedz mi tu teraz dużo tego macie. Powiedz mi tu teraz dużo tego macie.